Modlitwa w sprawach beznadziejnych za wstawiennictwem świętego Judy Tadeusza. Święty Judo Tadeuszu, patronie spraw po ludzku niemożliwych, przychodzę do Ciebie z sercem pełnym bólu i bezsilności. Ty wiesz, jak trudno ufać, gdy wszystko się wali, gdy każdy dzień przynosi tylko więcej lęku i zmęczenia. Proszę Cię, wstaw się za mną tam, gdzie już nie widzę wyjścia. Wyproś dla mnie łaskę, której sam nie potrafię już błagać. Ty, który nie odwracasz się od nikogo, przyjdź mi z pomocą w tej chwili ciemności. Spraw, bym nie utracił nadziei, nawet gdy po ludzku już jej nie ma. Daj mi siłę, bym umiał czekać, gdy Bóg milczy, a serce drży z niepokoju. Naucz mnie wierzyć, że Jego plan jest większy niż wszystko, co dziś rozumiem. Święty Judo Tadeuszu, wierny przyjacielu Jezusa, niech Twoje światło rozproszy mój mrok, a Twoja modlitwa przyprowadzi mnie z powrotem do pokoju serca. Amen.